Wodę.
Co mówisz?
Żebyś wziął jedno, bo to jest gorące i zaraz przełamie.
No. Dobra, już biorę.
Pani mówi, że jest mocna, więc jak chcesz, to może ci dolać wody jeszcze.
Nie, nie, nie. Taka będzie super.
Patrz, jaką mam drożdżówkę.
Fiu, fiu. <laughs> Myślałem, że tutaj da się wjechać, ale się nie da chyba.
Ale to nie wiem.
No nie, może tam bym się jeszcze zmieścił. W sumie mógłbym spróbować, ale...
Dobra, chyba nie ma przeszkody.
No sam nie wiem, czy to można, czy nie. Chyba by można było.
Zarobiście. Chociaż...
Wow. Hej. Czekaj, jeszcze sobie zrobię z vanem. O. Ale gorąca.
Mhm.
A jest mleko?
No.
To też chyba gorące było. To mleko.
Chyba nie. Tylko to bym mniej mleka prosiłam, żeby wlała.
No.
No może być jakiś mocarz.
No to dobrze, z czym masz? Fiu.
Nie wiem, ser, jakaś porzeczka czy co, nie wiem.
No, no jagoda może, nie?
Nie wiem. Nie, to nie jest porzeczka, racja. Nie wiem, ale dobra jest bardzo.
Chyba będzie ciepła. Tak wyjątkowo.
Może pełno jest.
No. Jest bardzo ciepła. A to pani normalnie zalewa wodą z czajnika?
To tak.
Fajowo. No to mi się podoba.
Po prostu nie mam, teraz mówię, że nie ma ekspresu, ale taką kawę może zrobić. No nie my pierwsi tu kawy szukamy, podejrzewam. On na bogato jest tej kawy, powiem ci.
Mhm. To ja to nie wiem, czy sobie nie doleję do tej mojej, co mam z wczoraj, do tego kubka.
O matko.
Tam jest resztka, chłodniejsza. <laughs> Może będę miał.
Nie, to nie, bo to, to mleko już tam może nie być dobre. Nie wlewaj tak.
Aha. No dobrze. Mogę tutaj pierwszego łyka od ciebie ściągnąć?
Aha.
Czekaj, dobra. Ja sobie to mogę odkryć.
O.
I moja też może stygnąć. Ale poszła do góry Toyota.
O, twoje jest mocniejsze rzeczywiście.
No i dobrze. Widzisz, jak do góry poszła z ty- u góry? Z tyłu?
No.
Ale mocna. Ło.
Za mocno?
Słucham? Nie, bardzo dobra.
Hmm. Fajnie, że nie pojechaliśmy nigdzie dalej.
No. Tak. Ogólnie superowo jest. Bardzo mi się podoba. A jak sobie pomyślę, że jutro będzie jeszcze lepiej, to już w ogóle. O, właśnie, miałem napisać.
Tak właśnie. Ale mi się podoba ta drożdżówka.
No jak jest świeżutka, to już w ogóle musi być przepetarda jeszcze z kawą.
No.
Ojejciu. To musi być poezja. No nie?
Mhm.
To smacznego, Basiu.
Smacznego.
Poczekam chwilę, bo jest wybitnie gorąco.
To tej się napij tej? Może, ta może być trochę.
A, wiem, co zrobię. Idę po ten mój kubek i przeleję i to wtedy się zrobi chłodniejsze. Wiesz?
Dobrze.
A to w sumie taka sama kawa. O, patrz.
No. <clears throat> No, wygodnie się będzie piło na pewno.
Zobacz, to jest cały taki kubek.
No, tak po brzegi pani nalała.
No. Gdzie tu mamy kosz? Chyba przy tym.
Tutaj proszę.
No, idę to wyrzucić.
Aż tak otwartą chwilę.
To się już schłodzi to samym tym chyba zimnym.
O, teraz jest idealnie. Po prostu perfekcie.
Jak tu mamy? Stan? sześćdziesiąt siedem. Już poczekaj chwilę.
Mhm. To co, powrót, tak?
Tak.
Ora.
Domek do wynajęcia.
osiemnaście złotych za dwie takie kawy i super drożdżówkę.
Drożdżówkę, no. <clears throat>
To moim zdaniem bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Jak na taki kurortowy, mi, kurortowe mini delikatesy, ale to chyba tutaj tak się na to nie patrzy, nie?
Nie, no właśnie przeciwnie. To jest po prostu wiejski sklepik i dlatego tak jest tanio. Znaczy jest normalnie w ogóle.
No. O, tu jaka fajna chatka. Stara. Kiedyś się tak malowało okiennicę, chyba nie?
Nie.
Chociaż nie stara, no dobra. No dobra. Możemy chyba kończyć, nie?
Tak? To tak.